Zapisanie dziecka do szkoły muzycznej to może być początek naprawdę wspaniałej przygody. Ale, no właśnie, sam proces rekrutacji czasem wydaje się trochę skomplikowany i stresujący. Dlatego właśnie tu jesteśmy. Przejdziemy przez wszystko krok po kroku. Zmienimy całą tą niepewność w prosty, jasny plan działania. No to co? Zaczynamy!
Okej, zacznijmy od najważniejszej rzeczy, od tej jednej wątpliwości, którą ma chyba każdy rodzic. Szkoła mówi to głośno i wyraźnie. Nie jest wymagane żadne wcześniejsze przygotowanie muzyczne. Pamiętajcie, celem rekrutacji nie jest egzamin ze zdobytych już umiejętności. Chodzi o coś zupełnie innego. O odkrycie naturalnych predyspozycji i tej iskierki pasji, która być może drzemie w dziecku.
Dobrze, to oto nasz plan działania. Po pierwsze, zastanowimy się, dlaczego w ogóle warto. Potem sprawdzimy, kto może zostać uczniem. Następnie przejdziemy przez rekrutację w zaledwie trzech prostych krokach. Dalej przyjrzymy się badaniu przydatności bez żadnych tajnic, a na koniec zobaczymy, co dzieje się już po wszystkim. Obiecuję, jak skończymy, wszystko będzie proste i klarowne.
No to jedziemy z pierwszym punktem. Dlaczego w ogóle warto? Spróbujmy spojrzeć na to nie jak na kolejny obowiązek w grafiku dziecka, ale raczej jak na inwestycję w przygodę na całe życie.
Spójrzmy na konkrety, bo korzyści jest mnóstwo. Dzieci uczą się tu od aktywnych, profesjonalnych muzyków, ludzi, którzy żyją muzyką na co dzień. Co więcej, to jest bezpłatna, publiczna edukacja artystyczna. Ale to wciąż nie wszystko. Badania jasno pokazują, że muzyka genialnie rozwija umysł, poprawia pamięć, koncentrację i kreatywność. No i kształtuje charakter, ucząc dyscypliny i systematyczności. To naprawdę procentuje.
Dobra, przejdźmy do szczegółów. Kto dokładnie może zostać uczniem? Zobaczmy, jak wyglądają kryteria wiekowe.
Szkoła ma w ofercie dwa cykle kształcenia. Pierwszy to cykl sześcioletni, tak zwany dziecięcy. Jest on przeznaczony dla kandydatów, którzy mają od 7 do 10 lat. Drugi to cykl czteroletni, młodzieżowy. Tutaj mogą startować osoby w wieku od 8 do 16 lat. I ważna uwaga, w naprawdę wyjątkowych sytuacjach do tego pierwszego sześcioletniego cyklu może być przyjęte nawet sześcioletnie dziecko.
Okej, wiemy już, kto może aplikować, więc teraz zobaczmy, jak to właściwie zrobić. Całość zamyka się w trzech naprawdę prostych krokach.
Zobaczcie, cała ta procedura administracyjna sprowadza się właśnie do tych trzech kroków. Krok pierwszy – przygotowanie dokumentów. Krok drugi – złożenie ich w szkole. I krok trzeci – udział w badaniu przydatności. Proste, prawda? Taki przejrzysty podział sprawia, że naprawdę łatwo nad wszystkim zapanować. A jakie to dokumenty? Potrzebne są tylko dwie rzeczy. Po pierwsze, wypełniony wniosek, można go pobrać ze strony internetowej szkoły albo po prostu wziąć z sekretariatu. Po drugie, zaświadczenie od lekarza o braku przeciwwskazań. I tutaj super ułatwienie. Wzór tego zaświadczenia jest od razu częścią wniosku, nie trzeba niczego szukać na własną rękę.
A teraz jedna bardzo, ale to bardzo ważna informacja. Komplet dokumentów trzeba złożyć w sekretariacie najpóźniej na dzień przed terminem badania. To jest kluczowy termin, o którym trzeba pamiętać, żeby bez problemu przejść do kolejnego etapu.
I tak dochodzimy do chyba najbardziej emocjonującego momentu dla wszystkich. Sekcja czwarta, czyli badanie przydatności bez tajemnic. Przyjrzyjmy się z bliska, jak naprawdę wygląda to spotkanie.
Najważniejsze to zrozumieć, po co w ogóle jest to badanie. To nie jest żaden egzamin z wiedzy, absolutnie nie. Jego celem jest odkrycie naturalnych predyspozycji dziecka, czyli tego, jaki ma słuch, poczucie rytmu, pamięć muzyczną. To jest takie poszukiwanie wrodzonego potencjału, a nie sprawdzian z tego, czego dziecko się do tej pory nauczyło. No dobrze. Pytanie, które z pewnością wszyscy sobie zadają, brzmi, jak w praktyce wyglądają te ćwiczenia? Zobaczmy, co konkretnie czeka kandydata. Całe badanie składa się z 7 krótkich zadań. Ale słowo zadanie może brzmieć groźnie, a to są bardziej proste ćwiczenia w formie zabawy. Od zaśpiewania piosenki, przez powtarzanie dźwięków i rytmów, aż po sprawdzenie predyspozycji do gry na instrumencie. Omówmy teraz kilka z nich troszkę bardziej szczegółowo. Pierwsze ćwiczenie to zaśpiewanie fragmentu dowolnej piosenki. I tutaj złota rada, najlepiej wybrać utwór, który dziecko naprawdę lubi i dobrze zna. Może to być coś z ulubionej bajki. Komisja nie ocenia znajomości tekstu na pamięć, ale to, czy dziecko jest w stanie utrzymać melodię. Liczy się czystość śpiewania, a nie perfekcyjny tekst.
Dalej mamy ćwiczenia sprawdzające pamięć muzyczną. Dziecko jest proszone o powtórzenie swoim głosem pojedynczych dźwięków, a potem krótkich melodii, które nauczyciel zagra na fortepianie. Super sposobem na przygotowanie się w domu jest zabawa w muzyczną papugę. Śpiewamy krótki dźwięk lub prostą melodię i prosimy dziecko, żeby powtórzyło. To proste, zabawne i bardzo skuteczne.
Ćwiczenie numer 6 to powtarzanie rytmu. Prowadzący zaprezentuje prosty rytm, a zadaniem dziecka jest go odtworzyć, albo klaszcząc, albo uderzając w bębenek. I co ważne, dziecko samo decyduje, co woli, w czym czuje się pewniej. W domu można bawić się w rytmiczne echo. Wyklaskujemy prosty wzór i prosimy o jego powtórzenie. I ostatni element, sprawdzenie predyspozycji do gry na instrumencie. I od razu uspokajam, to nie jest żaden test sprawnościowy. To po prostu przyjazna rozmowa i rzucenie okiem na budowę dłoni. Wszystko po to, by pomóc w wyborze takiego instrumentu, na którym nauka będzie od samego początku jak najbardziej komfortowa i przyjemna. A to jest naprawdę fantastyczna informacja. Od stycznia do maja szkoła organizuje bezpłatne zajęcia przygotowawcze. To jest genialna okazja, żeby dziecko na spokojnie oswoiło się ze szkołą, poznało nauczycieli i, co najważniejsze, bez żadnego stresu przećwiczyło wszystkie zadania z rekrutacji. Naprawdę warto z tego skorzystać. No i w ten sposób dotarliśmy do finału. Co dzieje się już po badaniu? Czas zobaczyć, jak wygląda ocena i w jaki sposób ogłaszane są wyniki.
System oceny jest bardzo przejrzysty. Żeby kandydat został zakwalifikowany, musi zdobyć łącznie minimum 46 punktów. Maksymalna liczba punktów do zdobycia to 75. Ta liczba, 46, to po prostu próg, który trzeba przekroczyć, żeby przejść do dalszego etapu rekrutacji.
A jak wygląda cały proces decyzyjny? Ocena opiera się na trzech filarach, o których już mówiliśmy: pamięci muzycznej, słuchu i poczuciu rytmu. Może się też zdarzyć, że komisja zasugeruje inny instrument, jeśli uzna, że będzie on po prostu lepiej dopasowany do predyspozycji dziecka. A ostateczną decyzję o przyjęciu podejmuje dyrektor, biorąc pod uwagę wyniki i oczywiście limit wolnych miejsc w szkole.
Informacje o wynikach są przekazywane na kilka sposobów, więc nic nikomu nie umknie. Po pierwsze, lista kandydatów zakwalifikowanych i niezakwalifikowanych jest publikowana na stronie internetowej szkoły. Po drugie, wyniki są też wysyłane na adres e-mail podany w zgłoszeniu, a dodatkowo, jeśli jest taka potrzeba, można umówić się na spotkanie z dyrektorem i uzyskać ustne wyjaśnienia.
Mam nadzieję, że ten materiał rozwiał większość wątpliwości i że pokazał, że na horyzoncie może czekać fantastyczna muzyczna przygoda. Jeśli pojawią się jeszcze jakieś pytania, najlepiej skontaktować się bezpośrednio z sekretariatem szkoły. Numer telefonu to 535353786. Powodzenia dla wszystkich kandydatów.